Idea apokalipsy od zawsze wzbudzała fascynację i lęk. W swoich wizjach święty Jan przedstawił scenariusz pełen symboli, zagadek i proroctw, które przetrwały wieki, poddawane niezliczonym interpretacjom. Ale czy te przesłania mówią wyłącznie o katastrofalnym końcu? A może kryją coś głębszego, duchową przemianę, której echo rozbrzmiewa aż po dzisiejsze czasy? Znaki opisane w objawieniu świętego Jana nie są jedynie wydarzeniami zewnętrznymi, lecz także odbiciem wewnętrznych przemian, wstrząsów ludzkiej duszy i losu całej ludzkości. Pośród obrazów aniołów, trąb i bestii kryje się wezwanie do refleksji, zaproszenie do spojrzenia głębiej i dostrzeżenia, co tak naprawdę jest stawką. Patrząc wokół, zauważymy, że świat jest niespokojny. Konflikty, kryzysy, gwałtowne zmiany we wszystkich dziedzinach życia. W tym wszystkim wielu ludzi zastanawia się, czy nie żyjemy właśnie w czasach przepowiedzianych. Jednak może prawdziwe pytanie nie dotyczy tego, kiedy to nastąpi, lecz w jaki sposób każdy z nas interpretuje te znaki i jaki mają one wpływ na naszą własną drogę. W gruncie rzeczy wielka rewelacja może nie ograniczać się wyłącznie do tego, co stanie się ze światem, lecz do tego, co dzieje się w nas samych. A gdybyśmy, zamiast lękać się końca, uznali go za przebudzenie, za wezwanie do zrozumienia, że zanim nadejdzie jakikolwiek zewnętrzny kres, musi najpierw dojść do apokalipsy osobistej, przemiany, która może na nowo zdefiniować wszystko, w co wierzymy. A co, jeśli apokalipsa świętej Jana nie byłaby tylko odległym wydarzeniem, lecz czymś, co dzieje się już w nas samych, a gdyby każda zewnętrzna turbulencja była odbiciem niewidzialnej bitwy toczonej w umyśle i duszy? To podejście, na które niewielu się odważa, może jednak całkowicie zmienić nasz sposób postrzegania świata i nas samych. Wiele proroctw mówi o znakach na niebie, trzęsieniach ziemi czy wzburzonych morzach. Ale co, jeśli te znaki pojawiają się nie tylko w naturze, lecz również w naszym życiu? Upadek dawnych przekonań, poczucie zagubienia, wyzwania, które zdają się nie do pokonania. To wszystko może być częścią większego procesu, wezwaniem do porzucenia tego, co już nam nie służy i do przebudzenia się na nową świadomość. Strach przed nieznanym każe nam opierać się zmianom, jednak prawda jest taka, że każde odrodzenie wymaga uprzedniego końca. A co jeśli zamiast się bać, spróbowalibyśmy zrozumieć, że ta przemiana to zaproszenie do głębszej transformacji?
Wielu, którzy dotarli do tego punktu, czuje, że w świecie dzieje się coś niezwykłego, że istnieje niewidzialny nurt zapowiadający coś wielkiego. Niewielu jednak potrafi dostrzec znaki i zrozumieć ich prawdziwe znaczenie. W kolejnych minutach zanurzymy się w tajemnice tych objawień, aby poznać ich bezpośredni związek z naszą obecną rzeczywistością. Co naprawdę oznaczają trąby? Kim są postacie wyłaniające się z tej proroczej sceny? I przede wszystkim, co ma to wspólnego z tobą? Jeśli czujesz, że potrzebujesz lepiej to wszystko zrozumieć, koniecznie zasubskrybuj i kontynuuj tę podróż. Odpowiedź może być bliżej, niż ci się wydaje. Myśl o wielkim końcu budzi lęk, bo konfrontuje nas z nieznanym. Ale co jeśli prawdziwy cel tych proroctw polega na przygotowaniu nas do czegoś znacznie większego niż tylko upadek świata, jaki znamy? Objawienie świętego Jana nie jest wyłącznie ostrzeżeniem, lecz swego rodzaju mapą, kodem, który, prawidłowo odczytany, może nas poprowadzić przez niepewność. Rozlegają się trąby, pieczęcie zostają złamane, a każdy kolejne wydarzenie wydaje się uruchamiać następne. Jednak za tymi metaforami kryje się coś, co wielu pomija. Mówią one o upadku struktur, o zniszczeniu starych paradygmatów. I co jeśli nie dotyczy to wyłącznie świata zewnętrznego, lecz samej ludzkiej przemiany? Każdy, kto przeżył w swoim życiu coś w rodzaju końca i odrodzenia, wie, o czym mowa. Znaki opisane przez Jana nie są jedynie powodem do strachu, ale kluczem do zrozumienia. Ciemność poprzedzająca światło, chaos przed odbudową. Być może właśnie tego doświadczamy teraz. Świat drży w posadach, a w każdym z nas rodzi się poczucie, że coś musi się zmienić, że coś nieuchronnie nadchodzi. Jednak rzadko zadajemy sobie pytanie, czy jesteśmy gotowi na tę przemianę? W kolejnych minutach odkryjemy jedną z najbardziej zagadkowych stron tej wizji. Co tak naprawdę oznaczają bestie opisane w Apokalipsie? Czy odnoszą się do konkretnych, realnych postaci? A może są metaforą sił, które już dziś działają na świecie? Przygotuj się, bo ta odpowiedź może całkowicie odmienić twój sposób postrzegania teraźniejszości i przyszłości. A jeśli jeszcze nie bierzesz udziału w tej podróży, koniecznie zasubskrybuj, by nie przegapić kolejnych kroków tej wielkiej rewelacji. Spośród wszystkich postaci opisanych w objawieniu świętego Jana niewiele budzi tak wielki lęk i tyle spekulacji, co apokaliptyczne bestie. Istoty wyłaniające się z mroku, przepełnione mocą i tajemnicą, zapowiadające początek wydarzeń, które miałyby zmienić wszystko.
Ale co jeśli ich znaczenie jest znacznie głębsze niż przypuszczamy? A co jeśli te bestie nie są jedynie odległymi bytami, lecz czymś, co już przejawia się na świecie, a nawet w każdym z nas? Tradycja zawsze starała się tłumaczyć te postaci jako władców, imperia czy siły kształtujące dzieje. Istnieje jednak jeszcze bardziej niepokojąca interpretacja. Co, jeśli prawdziwa bestia nie jest wyłącznie gdzieś na zewnątrz, lecz tkwi także w naszych wyborach, lękach i porywach, które oddalają nas od prawdy? Każdy z nas w pewnym momencie doświadczył tej siły, próbującej odciągnąć go od właściwej drogi i zaślepić na to, co naprawdę istotne. Pieczęcie zostają złamane, wydarzenia toczą się dalej, a pytanie brzmi, czy już teraz żyjemy w tym momencie, nie zdając sobie z tego sprawy? Chaos, dezorientacja, ciągły lęk, wszystko to na stałe wpisało się w naszą codzienność. Jednak święty Jan nie tylko zapowiadał upadek, lecz mówił również o nadziei, o szansie dla tych, którzy potrafią przejrzeć iluzję i przygotować się na to, co nadchodzi. W kolejnych chwilach odkryjemy coś jeszcze bardziej zaskakującego. Czym naprawdę jest liczba bestii? I dlaczego ta pieczęć budzi w ludziach tak wielki lęk? Jeśli sądzisz, że odpowiedź znajduje się w podręcznikach historycznych czy w popkulturze, możesz się mylić. Prawda może być o wiele bliższa i bardziej poruszająca niż myślisz. Jeśli ta ścieżka jest ci bliska, zostań z nami i zasubskrybuj, by nie przegapić kolejnych odsłon tej tajemnicy. To, co nadejdzie, może zmienić wszystko. Niewiele rzeczy budzi tyle ciekawości i lęku, co tajemnicza liczba sześćset sześćdziesiąt sześć. Od wieków kojarzona jest ze złem, potępieniem, znamieniem bestii. Ale czy naprawdę rozumiemy, co ona symbolizuje? Czy proroctwo mówi o dosłownym znaku, fizycznie widocznym? Czy może o czymś znacznie głębszym, co już teraz przenika świat i subtelnie wpływa na nasze życie? Wielu uważa, że to znamię zostanie narzucone w sposób jawny, pieczęć identyfikująca tych, którzy kroczą ścieżką ciemności. Ale co jeśli to znamię już jest wśród nas, nie jako fizyczny znak, lecz jako system, sposób myślenia, forma kontroli, która wnika w nasze decyzje, niepostrzeżenie kierując naszym postępowaniem? Jan przestrzegał przed tymi, którzy przyjmą to znamię bez zastanowienia, ulegając złudzeniom, nawet nie wiedząc, że są prowadzeni. Współczesny świat zalewa nas rozproszeniami, konsumpcją, zaszczepionymi lękami, zniekształconą prawdą. Cały czas coś popycha nas do przyjmowania rzeczy bez głębszej refleksji, do obrania ścieżek pozornie bezpiecznych, ale w gruncie rzeczy oddalających nas od naszej prawdziwej istoty.
A co jeśli znak bestii to nie zewnętrzny symbol, lecz wybór? Cicha rezygnacja z własnej wolności, która zmienia nas, nim zdążymy to dostrzec? W najbliższych chwilach rozważymy jeszcze bardziej intrygujące pytanie. Co tak naprawdę odróżnia tych, którzy się opierają, od tych, którzy się zatracają? Czy istnieje sposób, by dostrzec tę drogę, zanim będzie za późno? Odpowiedź może być niewygodna, lecz niezwykle istotna. Jeśli chcesz zgłębiać tajemnice ukryte w tych proroctwach, zostań z nami. A jeśli jeszcze nie rozpocząłeś tej przygody, zasubskrybuj, by nie przegapić kolejnych etapów tej fascynującej odkrywczej podróży. Jeśli znamie bestii jest symbolem poddania się niewidzialnemu systemowi, to co dzieje się z tymi, którzy odmawiają jego przyjęcia? Objawienie świętego Jana nie tylko przestrzega przed tymi, którzy giną, ale mówi również o tych, którzy trwają niezłomnie, nawet w obliczu najbardziej mrocznych prób. Jednak czym tak naprawdę jest ta niezłomność? Czy przyjmuje formę fizycznej decyzji, czy też chodzi o stan świadomości, osiągalny tylko dla nielicznych? Teksty biblijne wspominają niewielką grupę, resztkę, która nie ugnie się pod presją świata. A kluczowe pytanie brzmi, skąd ci ludzie będą wiedzieć, że kroczą właściwą ścieżką? Strach przed błędem czy oszukaniem nieustannie towarzyszy tym, którzy pragną odnaleźć prawdę. W końcu iluzja potrafi przybierać wiele postaci, a prawdziwa pułapka zwykle nie wygląda jak pułapka, dopóki nie jest za późno. Rozejrzyj się. Otacza nas gąszcz sprzecznych przekazów, informacji, które dyktują, co myśleć, jak postępować, w co wierzyć. Kontrola nie musi być fizyczna, aby stała się absolutna. Często prawdziwa dominacja rozgrywa się w umyśle, gdy ludzie tracą zdolność zadawania pytań, nie potrafią zajrzeć poza to, co im pokazano. Może właśnie w tym kryje się prawdziwa bitwa apokalipsy. Nie chodzi o starcie widocznych armii, ale o wojnę o ducha, świadomość, o wolność dostrzegania prawdy. W najbliższych chwilach przyjrzymy się jednemu z najbardziej ignorowanych znaków tej przepowiedni, szczegółowi, który może ujawnić, kto naprawdę jest gotów na to, co nadejdzie. Odpowiedź może okazać się niepokojąca, ale jest niezbędna dla tych, którzy chcą zrozumieć stawkę tej walki. Jeśli czujesz, że musisz zgłębić tę tajemnicę, zostań z nami. A jeśli jeszcze nie dołączyłeś do tej drogi, zasubskrybuj teraz, aby nie przegapić kolejnych etapów odkrywania prawdy.
Wśród wszystkich wydarzeń opisanych w objawieniu świętego Jana jest jeden szczególny moment, który zwiastuje przełom – upadek Wielkiej Babilonii. Ale co tak naprawdę oznacza ten upadek? Wielu interpretuje go jako zniszczenie jakiegoś miasta lub konkretnego imperium. Jednak czy taka perspektywa nie jest zbyt wąska? A co, jeśli Babilonia nie jest wyłącznie miejscem, lecz systemem, strukturą sprawującą kontrolę nad ludzkością, nie budząc przy tym niczyich podejrzeń? Wielka Babilonia ukazana jest jako symbol władzy, bogactwa i korupcji. Uwodzi narody, zwodzi rządzących, zdaje się być czymś godnym pożądania, a jednak w głębi nosi zalążek własnej zguby. Wystarczy spojrzeć na dzisiejszy świat, by dostrzec podobne wzorce. Nieustanne dążenie do kontroli, panowanie poprzez strach, złudzenie wolności, podczas gdy w rzeczywistości decyzje zapadają długo przed tym, nim ktokolwiek z nas ma szansę na prawdziwy wybór. Proroctwo zapowiada moment, w którym ta struktura zacznie się rozpadać. Nie za sprawą ludzkich sił, lecz dlatego, że jej ciężar stanie się nie do uniesienia. Co dzieje się, gdy prawda okazuje się niemożliwa do powstrzymania? Gdy kłamstw jest tak wiele, że w końcu same prowadzą do własnego upadku? Świat ewidentnie się zmienia i wiele wskazuje na to, że zbliżamy się do tego krytycznego punktu. Jednak upadek Wielkiej Babilonii nie oznacza wyłącznie zniszczenia. Dla tych, którzy potrafią wyjrzeć poza powierzchnię, to także moment wyzwolenia, chwila przebudzenia dla wszystkich, którzy dotąd nie zdawali sobie sprawy z własnych więzów. Pytanie nie brzmi tylko, kiedy to się stanie, ale przede wszystkim, czy będziemy gotowi, by zrozumieć prawdziwe znaczenie tego wydarzenia, kiedy nadejdzie? Jeśli upadek Wielkiej Babilonii oznacza moment przełomu, to co następuje potem? Apokalipsa nie mówi wyłącznie o zniszczeniu, lecz także o nowym początku, o przemianie, którą niewielu potrafi w pełni pojąć. Ta zmiana nie będzie jednak ani prosta, ani łagodna. Jak każde odrodzenie przyjdzie w towarzystwie bólu, niepewności i, co najważniejsze, nieodwołalnego wyboru pomiędzy dwiema ścieżkami. Proroctwo wspomina czas intensywnych prób, kiedy każda osoba zostanie zmuszona do ujawnienia swej prawdziwej natury. Maski opadną, skrywane prawdy wyjdą na jaw i nie pozostanie już miejsce na neutralność. Oto prawdziwy sprawdzian. Gdy wszystko wokoło się rozpada, na czym postanowisz się oprzeć? Na strachu czy na prawdzie? Na tym, co przemijające, czy na tym, co wieczne?
Wielu już wyczuwa tę zmianę w powietrzu. Świat staje się coraz bardziej niestabilny, ludzie coraz bardziej niespokojni. Coś niewidzialnego wywiera presję na wszystkich, jakby za chwilę miało się wydarzyć coś doniosłego. Największym błędem byłoby wyczekiwanie spektakularnych znaków i lekceważenie tych drobnych, codziennych objawień, które już nas otaczają. Nie każda przemiana nadejdzie z hukiem grzmotu i trzęsieniem ziemi. Wiele z najważniejszych zachodzi w ciszy, w szczegółach, na które mało kto zwraca uwagę. Pytanie brzmi więc nie tyle, co się stanie, lecz co każdy z nas czyni, aby się przygotować. Bo gdy nadejdzie ten moment, nie będzie już czasu na wątpliwości, a ci, którzy wcześniej pojmą prawdę, zyskają przewagę, której nikt nie będzie w stanie im odebrać. W miarę jak wydarzenia się rozwijają, staje się coraz bardziej oczywiste, że apokalipsa nie jest jedynie odległą przepowiednią, lecz pewnym cyklem, procesem, który przejawia się wielokrotnie w różnych momentach historii. Najważniejsze pytanie nigdy nie brzmiało wyłącznie, kiedy to nastąpi, lecz jak każde pokolenie zmierzy się z własną wersją tych wyzwań. To, co opisał świętego Jan, nie było wyłącznie ostrzeżeniem, ale także wezwaniem dla tych, którzy potrafią dostrzec znaki. Teksty mówią o chwili rozdzielenia, o momencie, w którym ci, którzy widzą więcej niż iluzję, zostaną oddzieleni od tych, którzy pozostaną uwięzieni w systemie. Jednak to rozdzielenie nie zostanie narzucone z zewnątrz. Nastąpi wewnątrz każdego z nas, w głębi naszych serc. Każda decyzja, każda myśl i każdy wybór będą decydować, którą ścieżką podążymy. Najgroźniejsza nie jest jawna prześladowania, lecz subtelna akceptacja czegoś pozornie nieszkodliwego, co jednak oddala nas od prawdy. Apokalipsa to nie tylko zniszczenie, to objawienie, to zdjęcie zasłony, która przesłania rzeczywistość i dostrzeżenie tego, co od zawsze było w zasięgu wzroku. Kluczowe pytanie brzmi, ilu z nas naprawdę jest gotowych, by to zobaczyć? Ilu zdobędzie się na odwagę, by porzucić wygodne iluzje i stanąć w obliczu tego, z czym trzeba się zmierzyć? Proroctwo nie zostało spisane po to, by nas przerazić, lecz po to, by nas obudzić. Teraz, gdy zbliżamy się do samego sedna prawdy, pozostaje jeszcze jedna zagadka, wciąż nierozwiązana. Szczegół, którego niewielu dostrzega, a który może całkowicie odmienić naszą interpretację wszystkiego, co zostało dotąd powiedziane. Jeśli dotarłeś tak daleko, jesteś bliżej niż sądzisz, by zrozumieć, o co tak naprawdę toczy się gra. I tak dochodzimy do kluczowego punktu.
Jeśli wszystkie te proroctwa nie mówią wyłącznie o odległym wydarzeniu, ale o czymś, co już się dzieje, pozostaje tylko pytanie, co nastąpi teraz. Apokalipsa nie opisuje prostego końca, lecz przejście. Moment, w którym wszystko zostaje wystawione na próbę. Najważniejsza prawda, której tak mało osób jest świadomych, polega na tym, że ta próba nie zostanie narzucona z zewnątrz. Rozegra się w nas samych, cicho i subtelnie, a każdy podejmie swój wybór, nie zdając sobie do końca sprawy, że w ogóle wybiera. Znaki są już wszędzie. Niestabilność świata, mnożące się kryzysy, poczucie, że coś nieuchronnie zmieni się w sposób nieodwracalny. Wielu ludzi stara się to ignorować. Inni szukają odpowiedzi w miejscach, gdzie nie ma prawdy. Lecz ci, którzy naprawdę uważnie obserwują, wiedzą, że nie chodzi tylko o politykę, gospodarkę czy sprawy społeczne. Stawką jest coś o wiele większego. Apokalipsa nigdy nie była o strachu, ale o przygotowaniu. O tym, by być gotowym, kiedy prawda ostatecznie wyjdzie na jaw. A gdy nadejdzie ta chwila, ci, którzy potrafili odczytać znaki, nie będą zaskoczeni. Bo to, co nastąpi, nie będzie końcem, lecz nowym początkiem. I dla tych, którzy zdolni są przejrzeć iluzję, ten nowy początek okaże się najwspanialszym z możliwych objawień. Skoro dotarłeś aż tutaj, podróż trwa dalej. Wciąż istnieją elementy tej układanki, których znaczenie trzeba odkryć, sekrety łączące się w zaskakujący sposób. Czym naprawdę jest to przejście? Skąd mieć pewność, że kroczy się właściwą ścieżką? I przede wszystkim, co jeszcze nie zostało powiedziane o tym proroctwie? Odpowiedzi mogą być bliżej, niż się nam wydaje. Podróż przez tajemnice proroctw nie kończy się tutaj. Każde nowe objawienie przybliża nas jeszcze bardziej do prawdy, a podążanie tą ścieżką wymaga uwagi i przygotowania. Dlatego jeśli pragniesz nadal otrzymywać potężne przesłania i refleksje, które mogą odmienić twoje życie, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. W ten sposób nigdy nie przegapisz nowego nauczania, nowej modlitwy, ani momentu łączności, który może uczynić różnicę w twoim dniu. Tutaj jesteśmy czymś więcej niż tylko widzami. Jesteśmy społecznością zjednoczoną w poszukiwaniu prawdy i pragnącą żyć w większej świadomości i z celem.
Jeśli już poczułeś w swoim sercu, że coś się zmienia, jeśli doświadczyłeś znaków, których nie można zignorować, podziel się tym w komentarzach. Opowiedz o swoim doświadczeniu, swojej walce lub łasce, którą otrzymałeś. Twoje słowa mogą zainspirować i wzmocnić innych, którzy również są na tej drodze. Pamiętaj, każdy krok ku prawdzie jest aktem odwagi i nie jesteś sam. Z każdym nowym objawieniem razem budujemy coś większego. Zrozumienie, które może rozświetlić ścieżki i odmienić życie. Jeśli masz prośbę o modlitwę, zostaw ją w komentarzach. Twoja intencja zostanie przyjęta, a twój głos nigdy nie zostanie zignorowany. A aby dalej zanurzać się w tę podróż, już teraz pojawia się dla ciebie nowy film. Obejrzyj go i odkryj kolejny rozdział tej wielkiej rewelacji.